Cześć, witajcie! Dzisiaj versus, czyli takie starcie dwóch pojazdów. A jakie pojazdy? Ano dzisiaj porównamy sobie czołgi legendy. W sumie dla nas od małego to była naprawdę legenda, no bo kto z nas nie oglądał serialu Czterej Pancerni i Pies. Tyle, że dzisiaj akurat Rudego nie będę przedstawiał jako versus, a porównamy sobie dwa czołgi bardzo podobne do Rudego, posiadające nawet spore różnice. Tak więc T-34-88 kontra T-34-85M. Tak jest, te dwa pojazdy dzisiaj zrobimy sobie versus, tylko zanim do tego dojdzie, zobaczmy sobie parametry i zobaczymy, nawet porównamy troszeczkę do Rudasa naszego. Tak więc T-34-88 jest to oczywiście pojazd poziomu 6 z losowaniem do poziomu 8. Tutaj akurat w tym przypadku jest fajny bajer, dlatego że możemy szkolić dwóch załogantów różnych nacji, a oczywiście drugą nacją, która może być szkolona, jest to nacja niemiecka. Tak więc dwie nacje, radziecka i niemiecka, może być szkolona na tym czołgu. Bardzo fajna sprawa, a kolejna rzecz jest fajna w tym czołgu, działo. Tyle, że słuchajcie, penetracja nie powala, patrząc ogólnie na pociski podstawowe, zresztą sami zaraz zobaczycie. Zobaczcie, 132 na poziomie 7 albo 8 to jest, można powiedzieć, śmiech na sali. Nawet na pociskach premium mamy tylko 171. Jest to działo 88 mm, takie jest niemieckie działo. Dodatkowo ma ten czołg uszkodzenia 220 na strzał, czas celowania 2,30, celność 0,38. Pancerz wieży 90, 75, 52 i zasięg spota 360 metrów. Mobilność tego czołgu jest naprawdę niezła, 54 km na godzinę, 600 koni ten czołg posiada i prawie 18 koni na tonę. Dlaczego to pokazuję? Dlatego, że czołg T-34-85M, jego mobilność jest delikatnie gorsza, ale nie aż tak bardzo. Na co jeszcze możemy zwrócić uwagę? Czas przeładunku 6,30. No jak na szóstkę nawet sporo, tyle że mamy oczywiście większe uszkodzenia. Na co jeszcze można by było zwrócić uwagę? Opuszczanie działa, oba pojazdy mają takie same, minus 7 stopni. I teraz jeszcze można zwrócić uwagę na prędkość pocisków. Prędkość pocisków AP bardzo kiepska, 773, ale już APCR-ów 966. Tak mniej więcej prezentuje się 88. I teraz zobaczmy T-34 85M. Tak jest, ten pojazd teraz sobie zobaczymy, jak tutaj się czołg prezentuje. Zobaczcie, od razu widzimy penetracja jest lepsza na pociskach podstawowych 144, na pociskach premium mamy 194. Uszkodzenia są mniejsze na strzał 180, a tam jest 220, ale mamy szybszy przeładunek oczywiście. Pancerz wieży jest identyczny, zasięg spota również identyczny, delikatnie lepszy czas celowania 2,20, w porównaniu do tamtego pojazdu było 2,30 i celność również delikatnie lepsza 0,37 do 0,38. Teraz zobaczmy jeszcze, jak ten pojazd się prezentuje, jeśli chodzi o mobilność. Tutaj akurat mamy tylko 500 koni i to jest odczuwalne, szczerze Wam powiem. Współczynnik koni na tonę mamy tylko 15,5 konia na tonę. Prędkość maksymalna niby jest 53 km na godzinę, ale powiem Wam szczerze, jednak w 88 zdecydowanie czujemy tą mobilność tego pojazdu, jest o wiele, wiele lepsza w porównaniu do tego czołgu. Teraz jeszcze działo, czas przeładunku 5,20, gdzie tam mieliśmy 6 sekund z groszem, a opuszczanie działa takie same i jeszcze pociski. Zobaczcie, tutaj mamy prędkość pocisku AP, mamy 950, o wiele lepsza jest ta prędkość i również o wiele lepsza jest prędkość pocisków APCR, 1188 metrów na sekundę. Tak więc tutaj jest na pewno duży komfort w porównaniu do pojazdu 88. A jeszcze zobaczmy sobie naszego kochanego Rudzielca, jak tutaj się to prezentuje. No, penetracja jest taka sama, 2,20, 0,37, zasięg spota o 5 metrów lepszy, a mobilność, jeszcze zobaczmy mobilność tego czołgu w porównaniu do tamtych, no tutaj mobilność jest chyba najgorsza, no bo niby jest 54 km na godzinę, ale zobaczcie, współczynnik koni na tonę jest najgorszy i oczywiście to też odczuwamy. Prędkość pocisków jest taka sama jak na 85. Tak więc Rudzielec bardzo podobny do czołgu T-34-85, ale 88 ma większe działo, no bo jest to oczywiście 88 mm, nie 85. Tak więc zaraz zobaczymy, jak oba pojazdy prezentują się w konfrontacji na polu bitewnym. Zapraszam. Szczerze Wam powiem, nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz dosiadałem poziom szósty. Było to naprawdę dość dawno, skoro nie pamiętam. Teraz przeważnie gram albo ósemką, albo dziesiątką. Nie gram nawet siódemkami, nie gram nawet dziewiątkami, już nie wspomnę o jakichś tam jedynkach, dwójkach, trójkach i tak dalej. <laughs> Najbardziej właśnie obecne czasy, które ja akurat ogrywam, są to ósemki i dziesiątki. No bo dlaczego tak jest? Dlatego, że jak gram ósemką, non-stop mam losowania z dziesiątkami, szlak nie trafia, idę na poziom 10 i dlatego. Ale przeważnie zawsze zaczynam od ósemek, z tego względu, żeby trochę pozarabiać i tak dalej, i tak dalej.
Kolejna rzecz jest taka, słuchajcie, tutaj mamy, grając na poziomie szóstym, niezbyt wiele punktów wytrzymałości, a od czasu do czasu przyjdzie nam grać oczywiście z poziomem ósmym czy siódmym. Tak więc można by było powiedzieć, nawet dla niektórych pojazdów jesteśmy na strzał, a nawet na poziomie szóstym musimy na taki jeden pojazd uważać, może nawet na dwa, choćby nawet właśnie na KW2, gdzie może dobrze przymierzyć i nas ściągnąć na hita. Tak więc musimy bardzo, bardzo ostrożnie grać takimi pojazdami z niewielką ilością punktów wytrzymałości. 720 punktów wytrzymałości to jest naprawdę niedużo. Teraz uszkodzenia. Mamy tutaj oczywiście 180 punktów uszkodzeń potrafimy zadać przeciwnikowi, tak więc dobrą bitwą możemy już powiedzieć, że mamy dobrą bitwę, jeżeli zrobimy przynajmniej te 1400, to już jest naprawdę nieźle. Zrobiliśmy podwójny wynik naszego, można powiedzieć, naszych punktów wytrzymałości, tak więc tutaj jest akurat ok. Bitwa na mapie Ruinberg. Niezbyt przepadam za tą mapą, dlatego że tych płotków jest tak naciapkane, jakiegoś gruzu, nie gruzu jest naciapkane i czasami jest ciężko. A przeciwnik, widzę, zaczyna dominować w ilości czołgów, tak więc wypadałoby się wycofać. No bo zaraz mnie to kurde zdoją. Czasami powiem wam szczerze, że tym pojazdom uda się od czasu do czasu coś tam odbić, dlatego że zobaczcie na ten pancerz, jest on pod fajnym kątem i te pociski się ześlizgują, jeżeli przeciwnik albo mierzy z auto-aima, albo po prostu gdzieś tam przymierzy i od czasu do czasu potrafimy odbić. Dobra, a nie weszło. W porównaniu do 88, 85 ma zdecydowanie lepsze działo. Lepsze dlatego, że mamy szybsze pociski. To jest naprawdę niesamowity komfort. Dodatkowo mamy, słuchajcie, o wiele lepszą penetrację. Jak na poziom szósty to jest spora różnica. I chyba zaraz będę musiał stąd uciekać, bo ich coraz więcej tu wyjeżdża. Ale jeszcze jeden, jeszcze jeden. <laughs> No przy takiej mapie niezbyt otwartej, może ona jest i otwarta, ale tego wszystkiego jest tak napaćkane, że... Ups, podpałka, nie, nie, nie. <laughs> To czasami jest niestety, ale zgubne wystawianie kupra. Dobra, słuchajcie, mamy 97 punktów HP. Jeszcze możemy coś tu zdziałać. Jeszcze tutaj tych gagatków trochę jest na środku. 2000 uszkodzeń, tak więc swoje już zrobiłem w bitwie, ale to jeszcze nie koniec. Na pewno większy pazur ten pojazd mógłby pokazać, gdyby właśnie miał bardziej otwartą mapę.
Przeładunek, słuchajcie, jest niezły. Przy takich uszkodzeniach to można by było powiedzieć, że dość spamerskie działko. 180 na strzał i tam przeładunek jest w granicach z małym ogonkiem 4 sekund. 4 dokładnie 11. Nie pamiętam, ale chyba na 88 mamy 5 z czymś, tak? Tylko że tam uszkodzenia są większe. No i tu to działo na pewno jest o wiele bardziej komfortowe. Większa penetracja, szybszy przeładunek. Choć na papierze ten czas skupiania, słuchajcie, tam jest ponad 2 sekundy, ale w odczuciu, oj, skupiamy, skupiamy i skupiamy. Nie wiem, dlaczego właśnie na tych niskich tierach tak jest. No i ta celność jeszcze, 0,37 chyba była. Kurde, Sherma nisko się tam ustawił, także ja zbytnio nie mogę tutaj nic zrobić, nawet używając pocisków premium. Dobra. No i też nie weszło. Czekajcie, może zaraz bok wystawi. No niestety musiałem tutaj uciekać, z tego względu niezbyt wiele HP mi zostało i to jest właśnie na niskich poziomach bardzo zgubne, słuchajcie, mając, kurde, tak niewielką ilość punktów HP, musimy bardzo się pilnować. Wiem, że czasami jakieś takie głupie rajdy są fajne, ale jeżeli nie mamy wsparcia i wyjedziemy na trzech przeciwników, gdzie dysponują również zabójczą siłą przeładunku, momentalnie schodzimy, topniejemy w oczach. Dobra, co my tutaj zrobiliśmy? 3000 uszkodzeń, nie była to może jakoś wielce imponująca bitwa. No niestety takie były warunki, graliśmy tak jak nam przeciwnik pozwolił, tak jak mieliśmy wsparcie od naszego sojusznika, ale gdzieś tam przy gruzach przycupnęliśmy sobie i 3000 nastrzelałem, tak więc jak na poziom szósty myślę, że nie ma tragedii. Teraz zobaczymy zniemczonego Ruska. W grze akurat jest właśnie on jako w nacji ten pojazd przypisany do nacji niemieckiej. Czy historia tego pojazdu jest naprawdę aż tak prawdziwa, że niby tam kilka sztuk udało się Niemcom zdobyć, przechwycić i później zamontowali działa 88 mm. Było takie też również pogłoski, że dostali od Rosjan, jak jeszcze bardzo się kochali. Trudno tak naprawdę powiedzieć. Próbowałem znaleźć jakiekolwiek informacje. Nie ma aż tak zbytnio tego za wiele, ale w każdym razie tutaj chodzi o grę. Tak więc mamy T-34 w wersji 88. Na pewno warto wspomnieć od razu o dziale 88 mm i większe uszkodzenia. Ktoś jak nie zna szczegółów tego czołgu, może być zdziwiony, jak dostanie bułę za 220 albo nawet większe uszkodzenia, jeśli nam RNG lepiej polosuje. Najgorsza chyba rzecz w tym dziale to jest oczywiście penetracja. Słuchajcie, nieraz musimy oczywiście grać na Na dolnej stawce, czyli takie mięso armatnie. Mamy ósemki, mamy siódemki i tych szóstek nie jest zbyt wiele. Wtedy rodzi się problem. Z tą penetracją naprawdę nie jest łatwo. Ale dość sprytna gra, ustawianie się do przeciwnika w innych pozycjach naprawdę może przynieść niezbyt oczekiwane wartości, nawet przy samych uszkodzeniach. Zresztą ta bitwa akurat <laughs> będzie takim dowodem. Tak rozglądam się, <laughs> jak nasza drużyna się rozjeżdża. Już widzę, na samym początku, słuchajcie, widzę problem. Prawa flanka, niezbyt wiele pojazdów na prawej flance i ona pewnie padnie. To jest kwestia czasu. Druga sprawa, lewa flanka nie puszuje, stoją w miejscu, tam delikatnie podjeżdżają, na górce kamperce stoją przeciwnicy. No skupiam, skupiam. To jest właśnie, <laughs> to jest jeszcze problem tego działa. To skupianie jednak również na papierze w miarę ok wygląda, ale w rzeczywistości jest zupełnie inaczej. Bardzo długo to działo skupia. Niby niemieckie działo, ale powinno również się lepiej skupiać, ale niestety zachowuje się nawet gorzej niż radzieckie. Co jeszcze jest ciekawe w tej bitwie? Słuchajcie, brakowało mi niezbyt wiele do trzeciej odznaki biegłości. Czy uda się osiągnąć? Oj, uda. I to nawet ze sporym zadatkiem. <laughs> Taka na razie spokojna bitwa. No cóż, ja na razie improwizuję. Jestem na dole tabeli, tak więc no, czekamy na jakieś tam okazje. Tu jest jedna okazja, dość miękka. Bardzo często, słuchajcie, grając tym czołgiem, niestety musimy się posiłkować właśnie pociskami premium. 177 penetracji nawet na tych pociskach to również nie jest jakaś wartość zachwycająca. A szczególnie jak właśnie gramy, no tym misem to pojechał ostro. Nie dość, że ślepy. Jeszcze długi przeładunek. No chodź o tu, chodź no tu, chodź no tu, dziadu. A nie weszło, nie weszło. Bitwa na szóstkach. Chociaż teraz powiem wam szczerze, nawet i na dziesiątkach nie wygląda to niezbyt ciekawie. Kurde, no. To jest właśnie to. Ta prędkość pocisków również ona nie jest dobra. Dobra, słuchajcie, ja pojadę w drugą pozycję, dlatego że zaraz ta flanka, już mówiłem, że ona padnie, ta prawa, i będą wyjeżdżać, a będą wyjeżdżać tak, że powinienem mieć ich tyłem albo i bokiem. Grając tymi konstrukcjami, ogólnie T-34, musimy również zwracać uwagę na opuszczanie działa. Mamy minus 7 stopni. To działo nie zawsze idzie na dół, tak jakbyśmy chcieli. Niestety jest to naprawdę dość odczuwalne, szczerze wam powiem, i granie na wieżę różnie to wygląda. Dobra, jedzie.
110, tutaj mamy szóstkę, która zaraz dostanie pewnie. Dobra, dostała. O proszę, jest tam i lew, jest tam i gawron. No cała jedzie, kurde, hołota. <laughs> Czerwona hołota jedzie. <laughs> I to same, kurde, prawie ósme poziomy. Pięknie, pięknie. Dobra, bijemy to, co możemy przebić. No niestety, słuchajcie, wybieramy zawsze te cele, które możemy coś im zrobić. Zawsze jedna lufa mniej. Dobra, tu mnie biją, tam mnie biją, kurde, wszędzie mnie biją. 3 do 6. I zobaczcie, no nasi tam utknęli na tamtej flance, nie przypuszowali. I teraz będzie popij wodą, że tak powiem. Gawron, Gawron, tu ustawia się na mnie. A, dostałem, dobra. No i ty dostaniesz, kolego. O. Mógłby tak pójść mu ten magazyn. I to jest właśnie to. O, jakiś lag. To jest właśnie to, że kurde nie mogę zbytnio znaleźć pozycji, żeby opuścić to działo. Muszę niestety wyjechać i odsłonić kadłub. Dobra, jednego mamy. Tam jest Hammer. Oj, tak pięknie stoi. Jestem tu wystawiony, bo świeciłem się. Poszedł magazyn. Poszedł magazyn. Jak nam się uda trafić, to pójdzie jeszcze raz. <laughs> I poszedł jeszcze raz. <laughs> Pięknie, pięknie, ładnie. To było piękne, słuchajcie. Dwa strzały i mamy 1500, tak więc no. Te konstrukcje potrafią zaskoczyć. I teraz zobaczcie na to. 5 sekund z groszem mamy przeładunek. Tyle, że taka ósemka momentalnie topnieje w oczach. Oczywiście jak jest tyłem do nas, wydaje się gościowi, że jest niezniszczalny, a coś go tam jakaś szóstka z tyłu obija. Ale zobaczcie, jaki jest wynik bitwy. To jest no tragedia, tragedia. A oczywiście no tutaj słuchajcie, jedynie co mi pozostaje, to zrobić jeszcze przynajmniej ze dwa strzały, jak się uda. Przecież już nie wygram tej bitwy, za dużo tutaj tych ósemek przyjechało. Gdyby jeszcze, kurde, nie było tych ósemek tyle, to gdzieś tam na dystans można było grać. Dobra. Tu jeszcze mnie od tylca atakują. Ach, to Hans zaatakował mnie od tyłu. Poniósł srogą karę, ale maluszek mnie dobił, tak więc porażka. Mimo wszystko, słuchajcie, podsumowując tutaj ten odcinek versus, ja chyba zdecydowanie bym się skłaniał za T-34-88. A dlaczego? Ano dlatego, że owszem, mamy mniejszą penetrację, ale mamy większe uszkodzenia. Dodatkowo możemy szkolić sobie dwie nacje, radziecką jak i niemiecką. Ten pojazd również posiada specjalny bonus do Free Expa, tak jest, i dodatkowo mamy jeszcze większy bonus do szkolenia załogi.
Przyjemność w porównaniu do 85 również jest odczuwalna w mobilności. Ten pojazd naprawdę w porównaniu do 85 jest mobilniejszy i moim zdaniem ten odcinek, ten pojazd wygrywa. Co wy sądzicie o tych dwóch pojazdach? Podzielcie się waszym komentarzem pod filmem. Dziękuję wam ślicznie za uwagę i do usłyszenia. Hej!